Oh, you idiot!
Głupia kobieta próbuje pogłaskać niedźwiedzia. Pięćdziesięcioletnia kobieta odwiedzała rezerwat z dzikimi zwierzętami i została sponiewierana przez niedźwiedzia. Virginia Riggs odwiedzała rezerwat i była oprowadzana przez jego właścicielkę Mary Arche. Kobiety zatrzymały się obok wybiegu dla czarnego niedźwiedzia imieniem Abner, który został uratowany i umieszczony w rezerwacie półtorej roku wcześniej. Arche odeszła na moment i Riggs uznała, że będzie dobrym pomysłem pogłaskać to niegroźne zwierzątko. Jednak Abner nie był w humorze na zabawy i jedyne co widział to soczysty kawałek mięsa. Kobieta przez minutę starała się wydostać z uścisku szczęk niedźwiedzia, aż na pomoc przybyła Arche i wystrzeliła środkiem usypiającym w dzikie zwierzę. Riggs odniosła poważne obrażenia, ale powinna dojść do siebie. Niedźwiadek Abner pozostanie póki co w rezerwacie. Nie uznano go za agresywnego, bo to nie jego wina, że na jego wybiegu nagle znalazła się ręka idiotki, którą postanowił zjeść.